No i rozpoczynamy druga walka wieczoru piątej edycji Wieczoru Walk. I tempo od razu bardzo duże, przepraszam, tutaj Robert Ruchała prawdopodobnie ma jedno zawodowe zwycięstwo, gdzie przez pomyłkę do rekordu jest w jego oficjalnym koncie wpisane dwa razy ten sam pojedynek, także albo ma jedno, albo dwa zwycięstwa. Później to potwierdzimy, natomiast no teraz walczy o kolejne i to jest najważniejsze. Nie to jaki ma rekord, a jaki będzie miał dzisiaj po piątej edycji Wieczór Walk w Krakowie. Dawid Kareta w niebieskim narożniku, a Robert Ruchała w czerwonym. I teraz to on gdzieś próbuje zajść za plecy. To jest bardzo strategiczny moment tego pojedynku właśnie, który może zadecydować o jego dalszym przebiegu. Zawodnik Grappling Kraków cały czas usilnie stara się gdzieś znaleźć dla siebie dogodną pozycję za plecami i przenieść to do parteru. Wpiął w tej chwili jedną nogę. Bardzo dobre łokcie ze strony zawodnika Octagon Team Cieszyn. Na razie akcja cały czas w zwarciu pod siatką. Choć wcale nie można powiedzieć, że niewiele się dzieje w tym pojedynku, wręcz odwrotnie. Usilnie Robert Ruchała właśnie dąży do tej pozycji gdzieś za plecami. Czy w końcu uda mu się sprowadzić walkę do parteru? Teraz kryje się gdzieś za głową, za plecami, bo co rusz Dawid Kareta posyła ciosy w kierunku jego twarzy. Nie są to bardzo mocne ciosy, niemniej deprymują. No i wspina się trochę po siatce.
Zawodnik Grappling Kraków, żeby zająć jakąś pozycję wyższą za plecami. Ale Dawid nie ułatwia mu pracy. Ależ to słyszymy piski jakiejś wiernej fanki. Trochę jak piła tarczowa. No i pojedynek w dobrze znanej nam już pozycji właśnie za plecami w wykonaniu Roberta Ruchały. I świetne tutaj wszedł za plecy. Robert Ruchała konsekwentnie idzie za plecy jak ta piła, która tam piłuje to drewno. I jest coraz bliżej, coraz bliżej Robert tej techniki kończącej, ale jeszcze no i takim trochę rzutem poświęcenia gdzieś się próbując rozbić i wyjść z tego uścisku, ale jednak te nogi oplecione wokół korpusu cały czas trzymają Roberta Ruchałę w pozycji za plecami. Ależ uderza z góry. Ale jeszcze ma tylko kilka sekund, żeby wymierzyć karę swojemu rywalowi. I koniec pierwszej rundy.
Koniec rundy! Drodzy Państwo, emocje wokół naszej klatki, a sponsorem tej walki przypomina miejsca walka numer 4, przedostatnia Ster, Centrum Żeglugi Wiślanej, umożliwia spędzenie wolnego czasu dla fanów Wisły, korzystanie z jej uroków. Wyjątkowo położone studni może być organizacja zaprasza na fitness, w której sami skorzystaliśmy. Panel jest na Statku Sobieski, a dokładnie do poprzedniej karty. Dziękujemy serdecznie. W ofercie Centrum Żeglugi Wiślanej znajdują się gry symboliczne. Wspomniane wyżej imprezy na statkach, noclegi w hotelu na wodzie, a na 3 noce zaopatrzenie opłaty
Narożniki wychodzą!
Niebieskie to też utrudnia zawodnikowi.
I rozpoczynamy rundę drugą. Tempo wcale nie mniejsze niż na początku. Te 5 minut, wydaje się, nie zrobiły wielkiej różnicy dla żadnego z zawodników. Dawid Kareta teraz napiera, żeby odbić sobie to, co utracił w pierwszej rundzie. Próba trafienia kolanami. I front kick. Ależ teraz celny low kick i zwrot przysługi za przysługę. I front kick raz jeszcze. Świetne kopnięcie. I jeszcze raz powtórka. Powtórka z rozrywki ponownie. Teraz Robert Ruchała przyciśnięty do klatki. I teraz to on przyciska, odwrócił swojego rywala i on napiera ciałem. Tak naprawdę nie wykorzystuje zbyt wiele siły do tego, tylko właśnie bardziej opiera swoją masę. I to jego rywal musi teraz pracować, żeby... A teraz musi pracować nad obroną i skutecznie to była tylko zasłona nad znowu tą znaną pozycją. Częściowo za plecami z jedną wczepioną nogą. Michał Mankiewicz pokazuje właśnie, żeby właśnie tak tę akcję obronną wykonywał Dawid Kareta. Żeby gdzieś uderzał w twarz czającego się z tyłu rywala. Konsekwencja naprawdę Roberta Ruchały w tym pojedynku widoczna gołym okiem. I wprost pod narożnikiem Dawida Karety, także narożnik z pewnością cenne porady podaje.
I świetne sprowadzenie teraz akcji do parteru. Za plecami Robert Ruchała, który gdzieś zaciska właśnie tą rękę na szyi i jest bardzo blisko. Na razie jeszcze powstrzymuje to Dawid Kareta na podbródku, ale to się zsuwa. To jest nie tylko bolesna technika, ale póki co wybronił, tak. No to potem się poznaje już doświadczonego zawodnika, że takie uciskowe techniki potrafi wybronić i ten ból nie robi na nim większego wrażenia. Tym bardziej gdzieś tam jak wchodzi adrenalina i taki doping teksańskiej masakry piłą łańcuchową w tle. Ależ emocje, nawet jeżeli to pojedynek zwarciu, naprawdę duże emocje po obu stronach. I solidne ciosy Roberta Ruchały z Grappling Kraków, a teraz dokłada jeszcze łokcie. Bardzo dobra runda numer 2. Rozciągnął teraz nogi Dawida Karety. Wyłożył go sobie bardziej wygodniej. Za chwilę koniec rundy, także... Ależ łokcie jeszcze na sam koniec. Już nie chodzi o punkty, tu chodzi o zniszczenia, także naprawdę dobra taktyka i dobra runda dla Roberta Ruchały.
Drodzy Państwo, ciosy zadane w klatce odbywają się poza nią, pozdrowieni którzy przyjmuje odpowiednio. A już za chwilę czwarta walka, a po lewej Żan, po tej walce walka wieczoru. Przygotowują się zawodnicy, a sponsorem tego pojedynku jest Centrum Żeglugi Wiślanej.
Runda trzecia.
Szacunek jest i zachęta kibiców do jeszcze głośniejszego aplauzu. Dawid Kareta niebieski narożnik, Robert Ruchała czerwony. Ale też świetne cardio, to już jest trzecia runda, naprawdę świeżość, tempo, dynamika, naprawdę u obojga zawodników i dobry low kick teraz Dawida Karety. Już na tylną część tam pozostał ślad i znowu tylną część uda. I jeszcze powtórka. Ależ high kick. Naprawdę pełen przekrój technik i w stójce, i w parterze. Ależ teraz niebezpieczne kolano i obrotówka. Ale ta już wybroniona na gardę. I próba backfista, ale przestrzelona. Akcja znowu powędrowała pod siatkę i tym razem nie. Na razie nie oddaje Dawid Kareta tej pozycji z jedną nogą wpiętą. No i próba obalenia, czy na szczęście gdzieś siatka pomogła reprezentantowi Octagon Team Cieszyn. I stomp. To są bolesne rzeczy, ale świetnie to miesza. Dwa stąpy, jedno kolano. No tak. Należało się w pełni po takim przekroju techniki. Dobrej strategii, jaką przyjął zawodnik w czerwonym narożniku Robert Ruchała. Naprawdę już tutaj kibice są rozgrzani do czerwoności. Jest godzina 22:48. Jesteśmy już prawie 7 godzin od rozpoczęcia gali, a emocje nie gasną, naprawdę. Oficjalnie najdłuższa gala w Polsce chyba. Przynajmniej w tym roku.
Gdzieś próbuje kontrolować ten nadgarstek Dawid Kareta, żeby ewentualnie wyprowadzić jakąś technikę typu trójkąt nogami. No i właśnie gdzieś tu była próba, ale przytomnie Robert Ruchała od razu się wyprostował i teraz dąży do pozycji bocznej, ale gdzieś tam jeszcze tym kolanem podłożonym pod brzuch Dawid Kareta przeszkadza w pełnym obejściu. I półgarda teraz odpycha właśnie jedną nogą biodra swojego przeciwnika, żeby go jak najbardziej oddalić i przejść do gardy tak jak teraz. Jeszcze częściowo motyla. Motyla garda. Ale tutaj nie ma litości Robert Ruchała, naprawdę napiera, presja jest, no ani centymetra nie zostawia swojemu rywalowi. Ależ łokcie, naprawdę to musi robić wrażenie. Ale Dawid Kareta też naprawdę, no nawet przy takich ciosach po prostu kontynuuje swoje. Chociaż to naprawdę, no ten moment jest ciężki. I Robert wyraźnie poczuł krew, idzie za ciosem, te łokcie jeden za drugim wchodzą. I jeszcze kilka młotkowych, i łokcie, i podbródkowe, i łokcie. No sędzia gdzieś tam już powoli się przybliżał, ale w ostatniej chwili naprawdę Dawid Kareta się podniósł. Sędzia już widział tam jakąś możliwość, ale jeszcze próba ucieczki, ale naprawdę przykleił się reprezentant Grappling Kraków. No cóż, Grappling Kraków jest na wysokim poziomie. I koniec.
Koniec pojedynku, proszę Państwa.
No nie ma wątpliwości, mowa ciała tutaj Roberta Ruchały mówi, kto czuje się zwycięzcą, a kto przegrany w wypadku Dawida Karety, który zadowolony nie był.
Panie Eleno, serdecznie zapraszam. Panie i panowie, zapraszamy do pojedynku werdyktu również. Drodzy Państwo, w czwartej walce karty głównej kategorii wagi do 65 Kilogramów. Jednogłośnie na punkty wygrywa Robert Ruchała.
No i świetne zwycięstwo, kolejne, które należy dopisać do rekordu Roberta Ruchały, reprezentującego Grappling Kraków. Sporo decyzji, ale naprawdę one nie zawodzą. I jeszcze krótki pokaz na sam koniec przed kibicami. I ach, już spodziewaliśmy się jakiejś efektownej ewolucji na sam koniec. Ale więcej highlightów dzisiaj nie potrzeba. No tak, tam z tyłu próbuję skraść te 5 minut. Najgłośniejsza tutaj fanka. Mogliście ją zobaczyć w tle. Piszczałka.
Słuchajcie, Małgosia, mama, wspierała cały czas swojego Roberta.
O! To proszę! Oto i ona!
Małgosia i Robert. Piękne gesty na krakowskiej arenie jest Małgosia i Robert.
Otóż wyjaśniła się tajemnica, to mama naszego zwycięzcy. Niesamowicie. No tak, to wyjaśnia te emocje.